Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Daj, o Panie, abym nienawidził grzechu, który Cię za mnie skazuje na śmierć. Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż na swe ramiona. Przez śmierć swoją na krzyżu stałeś się, o Panie, królem dusz naszych. Stacja trzecia. Jezus pod krzyżem upada. Bardziej niż krzyż, grzechy nasze są przyczyną tego upadku. Z upadków moich podźwignij mnie, Panie. Stacja czwarta. Jezus spotyka Matkę swoją. O Maryjo, wyjednaj nam łaskę skruchy serdecznej. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga Jezusowi w niesieniu krzyża. Daj, Panie, abym go nosił za Tobą jako zadośćuczynienie za winy moje. Stacja szósta. Pobożna niewiasta ociera twarz Jezusowi. Daj mi, Panie, męstwo w pokonywaniu względów ludzkich i wyryj w duszy mojej odbicie rysów Boga człowieka, abym przez cierpienia upodobnił się Jemu. Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Obyż Pan mój powstając, zawsze mnie z grzechów moich podnieść raczył. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Jeżeli życie łaski nie ożywi duszy mojej, sprawiedliwość Boża będzie zmuszona wydać mię jako drzewo suche na ogień zdatny temu, który ma władzę wrzucić mnie w otchłań ognia nieugaszonego. Obym uniknął grzechu. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Dzięki Ci, Jezu, za to, żeś się uniżył, aby mnie podnieść. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Tak więc, o Jezu, pokutujesz za moją nieskromność. Daj mi, proszę, ducha czystości i pokuty. Stacja jedenasta. Jezus przybity do krzyża. O mój Jezu, z Tobą chcę być przybity do mojego codziennego krzyża. Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Obym już nie grzeszył. Przez krzyż Twój, mękę Twoją i śmierć. Od złości mojej wybaw mię, Panie. Stacja trzynasta. Zdjęcie Jezusa z krzyża i oddanie Matce. O Matko bolesna, płacząca nad dziećmi swymi przez grzech umarłymi, daj mi skruchę serdeczną za winy moje. Stacja czternasta. Jezus w grobie złożony. Obym był pogrzebany z Tobą, o Jezu, i umarł światu, by zmartwychwstać w, w Tobie do nowego życia, jak to obiecano w moim imieniu przy chrzcie moim. Przez grób Twój i święte zmartwychwstanie Twoje wybaw mnie, Panie.